Dzień dobry, Przedbórz.
Dzień dobry.
Agnieszka Czuryło.
No i Marcin Mielecki.
Serdecznie zapraszamy Państwa do oglądania naszego kanału, oglądania, sub- subskrybowania i lajkowania, a przede wszystkim do komentarzy. Chcielibyśmy y, tworzyć kanał informacyjny, w którym, y, na którym znajdziecie Państwo informacje dotyczące tego, co się dzieje na terenie miasta i gminy Przedbórz.
Dokładnie. Myślę, że takich fajnych porannych gdzieś tam zapowiedzi i później oczywiście obejrzenia tego, co rano tam chcemy podać, tak? No więc myślę, że tematy będą ciekawe i myślę, że Wam się spodobają.
Na pewno będą urozmaicone. O tym, co będzie na tym kanale, w dużej mierze będziecie decydować Wy, ponieważ liczymy na współpracę i że będziecie informować nas o tym, co się dzieje na terenie gminy. Wszystkie informacje prosimy przesyłać na nasze konto mailowe, na naszą skrzyn- skrytkę mail, skrzynkę mailową. Adres będzie podany w opisie.
Dobrze, podamy. Ale jakby coś, to jest dzień dobry kropka przedbórz albo przedbórz małpa gmail kropka com, tak.
Małpa gmail kropka com.
Albo możemy bezpośrednio w Messengerze napisać też informację jakąś ciekawą i będzie też ciekawie.
gmail kropka com. Poza kanałem na, na YouTubie na bieżąco rano będziemy wrzucać informacje, co się pojawi na YouTubie. Na tej samej, na stronie,
Na Facebooku, tak, dokładnie.
na Facebooku Dzień Dobry Przedbórz.
Tak. I też się nie przejmujcie, my też się mylimy. I jest ciekawie. Tym bardziej ci, co będą mówić, też tam są troszeczkę wystraszeni. Nic się nie bójcie. No co, Aga, chyba tyle, nie? Na razie.
Pa!